Chłopcy malowani, sami wybierani. Wojenko, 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 cóżeś ty za pani? Wojenko, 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 cóżeś ty za pani? Na wojence ładnie, kto Boga uprosi. Żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, Pan Bóg kulę nosi. Żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, Pan Bóg kulę nosi.
O tym, dlaczego warto i dlaczego są piękne te żołnierskie piosenki, opowie nam Wiktoria Mirek z Liceum w Trzebini.
Uważam, że mają głęboką historię i w każdym dźwięku można wypowiedzieć, pokazać to, co się tam działo i można wprowadzić widza w taki klimat właśnie II wojny światowej na przykład.
A ktoś cię tych piosenek uczył, czy sama się uczyłaś?
Nie, sama się uczyłam, jestem samoukiem.
Wiktor Bowsunowski pochodzi z Kazachstanu i podczas festiwalu śpiewa piosenkę zarówno po polsku, jak i po rosyjsku. Co takiego jest w tych piosenkach, że ci się podobają?
W piosenkach patriotycznych i wojennych są nie tylko o wojnie, a o miłości. No, ja śpiewam to piosenkę o miłości, bo Kaciusza to jest jak i broń, no i jak pani, jak dziewczynka, o której ja i śpiewam i który w samej piosenki mówi się, że ona lubi chłopca.
A nie jest łatwo chyba śpiewać po polsku, prawda?
Tak, trudno.
Synocek miły, pewnie go postawił, gręczące zabiły. Wy niedobrzy ludzie, dla Boga Świętego, czemuście zabili synocka mojego? Żadnej podpory już nie pytam miała, choćby moje szare ocy wypłakała, choć bez łez gorzki drugą odwróciła.
Dziewczyno z granatem w ręce, dziewczyno w zielonej sukience, Warszawa się broni, walka trwa o wolność, o honor, o kraj. Do broni, dziewczyno kochana, do broni, chłopaku mój. Wolna będzie Warszawa, do broni, po wolność na bój.